But she's too hot to
Cześć, siemanko, z tej strony Triplle J, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku i dzisiaj wam pokażę, że Polsat zmienił swoje logo po raz pierwszy od piętnastu lat. Pokażę wam, jak ono wygląda oraz pokażę wam również nowe logo Plusa. A więc dzisiaj o godzinie dwunastej Polsat i Plus poinformowali, że zmieniają swoje nowe logo. Nowe żółte logo Polsatu ma być związane z energią i radością, które daje słońce, które jest charakterystyczne dla Polsatu, a nowe logo Plusa ma oznaczać innowację i troskę o środowisko. Niektórzy komentują, że logo Polsatu jest podobne do logo Pepsi, a logo Plusa do Xboxa, no i w sumie coś w tym jest. Teraz zobaczcie całą animację, jak to logo się zmieni, zmieniło, przygotowaną przez Polsata. Swoją drogą, jutro odbędzie się pierwszy mecz Euro i T V P Sport poinformowali, że też zmieniają swoją oprawę graficzną. Napiszcie swoje opinie w komentarzu, jak wam się podoba nowe logo. Ja już się z wami żegnam. Cześć!